Cześć, dziś Ci pokażę, jak zainstalować launcher N D M C na Macu. Niestety mój Mac jest już trochę stary, w dodatku ma uszkodzoną kartę graficzną, więc nie dość, że interfejs się nie wyświetla poprawnie, to jeszcze się wszystko zawiesza, ale myślę, że dam radę Ci to pokazać. Więc na początku musisz zdobyć główny plik launchera. Znajdziesz go na stronie N D M C kropka p l, na samym środku, tutaj. Plik powinien się pobrać. Teraz możesz zamknąć Safari, wejść w Finder i przekopiować pobrany plik z pobranych rzeczy tutaj na pulpit. Dobra, świetnie. Teraz możesz go spróbować uruchomić. Najprawdopodobniej wyświetli Ci się taki komunikat, że nie można go uruchomić, ponieważ pochodzi on od niezidentyfikowanego autora. Aby to ominąć, trzymasz lewy kontrol, klikasz na plik prawym i wybierasz opcję otwórz. Teraz powinna się pojawić dodatkowa opcja otwórz, która omija ten komunikat. No i dobra, teraz albo Ci się otworzy launcher normalnie i będziesz mógł grać, albo wyświetli się komunikat, że nie masz zainstalowanego J D K. Co to jest J D K? J D K jest to Java Development Kit. Jest to oprogramowanie niezbędne do działania Minecrafta i launchera i wielu innych aplikacji. Najprościej go zainstalować klikając w więcej informacji. Otworzy Wam się strona Oracle. Wchodzisz w Download i tutaj jest macOS Installer. To jest ten plik. Pobierasz sobie go. No ale niestety na przykład starsze Safari, takie jak moje, nie wyświetla poprawnie tego komunikatu. Więc musisz zainstalować inną przeglądarkę, na przykład Firefoxa, lub jeśli Ci się to wyświetla, to po prostu pomijasz ten krok z instalacją Firefoxa cały. Dobra, więc jak najszybciej zainstalować Firefoxa. Po prostu wyszukać Firefoxa, pobierz Firefoxa, pobierz teraz. Mm, dobra, to już mi się pobiera, pominę to. Dobra, już się pobrał. Teraz już możesz zamknąć Safari i nigdy do niego nie wracać. Oby. Finder. I tutaj jest Firefox siedemdziesiąt sześć D M G. Otworzy się takie okienko, tu możesz pominąć spokojnie sprawdzanie. Chyba że masz słabe łącze internetowe i jest duża szansa, że się plik uszkodzi. Dobra, więc tak, aby tylko raz uruchomić Firefoxa, jeśli jesteś przywiązany do Safari, to klikasz tutaj dwa razy i on się tylko otworzy. Potem możesz wysunąć ten dysk i on zniknie z twojego komputera. Jeśli jednak chcesz go zainstalować, to łapiesz tą ikonę i przerzucasz ją tutaj, do programów. Po chwili powinien się otworzyć taki komunikat, kopiuj firefox kropka app do programu.
Dobra, przekopiował się. Teraz możesz sobie ten plik tutaj przeciągnąć na pasek na... O Jezu, nie ten plik. Firefox na pasek na dole, żeby go tutaj mieć pod ręką. I możesz to zamknąć, to zamknąć, wysunąć ten dysk z Firefoxem i skasować ten plik D M G, który pobrałeś, żeby nie zajmować miejsca niepotrzebnie. Dobra, to możesz go odpalić teraz. Dobra, jeszcze wyskoczył komunikat, że Firefox nie jest pobrany, nie jest, program, <laughs> jest programem pobranym z internetu. Czy na pewno chcesz go otworzyć? No, myślę, że tak. No i dobra, jest Firefox. Teraz tak, e, trzeba pobrać to J D K, więc Oracle J D K download powinno Cię przekierować na stronę tą właściwą. Takie hasło. E, to miganie jest objawem mojej uszkodzonej karty graficznej, nie przejmujcie się tym. Dobra, e, J D K download i tutaj niżej installer. Już tutaj wszystko działa. Oczywiście download, zapisz plik, wszystko fajnie. Dobra, to plik się pobiera. Dobra, magia, plik się pobrał. Teraz można go otworzyć normalnie stąd lub, e, z Findera. Pomiń, pomiń lub nie pomiń, jak chcecie bezpiecznie. J D K. E, dobra, to powinno otworzyć instalator J D K. Dalej. Instaluj. Hasło. No i wszystko świetnie się instaluje. No i zainstalowane. Super. Zamknij. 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 To można wysunąć. Plik możesz skasować z Findera. Ten pobrany. Bo to po co marnować dysk? Tak samo ten pobrany Endi, skoro już mam, bo na... Aha. Bo na pulpicie miałem ko-, e, skrót. O Jezu, dobra, to jeszcze raz muszę pobrać. Tutaj pobierz. Zapisz plik. Dawaj, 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 szybko. Zapisany. Na pulpit go. Pyk. Uruchom. A no tak, e, lewy kontrol. Otwórz. Wystarczy, że raz to zrobisz i on już to powinien zapamiętać. Dopóki nie skasujesz pliku i nie pobierzesz go od nowa, oczywiście. I już się powinien normalnie otworzyć launcher. O, działa, dobra.
Kozak. No i to by było na tyle. E, mam nadzieję, że ten krótki poradnik pomógł wielu osobom, które miały z tym problem. No te dziwne glitche w launcherze, na przykład to przeźroczyste pole. <laughs> Albo na przykład ta biała dyskietka, to są efekty tego, że mam uszkodzoną kartę graficzną i nie wyświetla poprawnie wielu elementów. E, tu w ustawieniach możesz się zalogować na konto N D M C. Spokojnie, nie, e, nie zbieramy żadnych danych niepotrzebnych, tylko login i hasło. Mail możesz wpisać ewentualnie, jakbyś chciał sobie to hasło kiedyś odzyskać, jakbyś się zgubił. To wtedy musisz napisać do administratora albo użyć panelu na stronie. E, no i normalnie klikasz gra, jak się już zalogujesz. Gra powinna się normalnie uruchomić, jeśli masz słaby, słabą kartę graficzną, na przykład posiadasz, e, MacBooka Air, e, bez karty Nvidia albo A M D, tylko na karcie Intel. To jak już zainstalujesz paczkę, to polecam sobie zaznaczyć tutaj wyłącz animację tekstur. Może drastycznie zwiększyć liczbę F P S i to jest naprawdę, to może być zmiana o czterysta procent. Ale najpierw polecam sobie to odpalić i zobaczyć. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądnięcie tego krótkiego poradnika. Mam nadzieję, że nie będę musiał już nigdy włączać tego komputera z Maciem, bo odkopanie go z dna szafy to naprawdę było no, kupa zabawy, powiem wam. I jeszcze przy instalowaniu systemu nowego. Coś, czego nie chciałbym robić drugi raz. Zwłaszcza, że uruchomienie tego może za piątym razem się uda. Dobra. To to by było na tyle. Mam nadzieję, że, że będzie wam się dobrze grało na naszym serwerze. Pamiętajcie, administracja jest od administrowania, więc jeśli coś by nie pasowało, coś by się zawieszało, coś by nie działało, jakichś zmian byście chcieli, ktoś by was irytował, ktoś by was wyzywał czy coś, to śmiało piszcie, od tego jestem. Na przykład używając panelu G G na naszej stronie internetowej. Tylko nie zapomnij, żeby zostawić jakieś dane zwrotne, ponieważ kiedy ja odczytam wiadomość, nie od razu, to nie mam jak odpisać. Ten panel znajduje się tutaj w zakładce Kontakt. Zadaj pytanie online, dokładnie tutaj. Ja dostaję wiadomość bezpośrednio na telefon. Tylko mówię, zostaw jakieś dane zwrotne, ponieważ ja naprawdę nie odpisuję na te wiadomości zwykle od razu, jak mnie nie ma na telefonie. A tak często jest, niestety. To żebym mógł odpowiedzieć na twoje pytanie, albo się zaloguj na G G, albo zostaw mi maila swojego w wiadomości. Bo inaczej po prostu nie będę miał jak odpowiedzieć. No chyba że to są jakieś, nie wiem, informacje anonimowe. Ale to... to ten, wiadomo. A, jeszcze strona się rozjeżdża trochę na tej rozdzielczości, ale no nic. No dobra, no to kończymy. Jabłuszko, wyłącz. Bye bye.